Rusza kolejny sezon ogłaszania wyników kwartalnych, w tym przez najważniejsze spółki świata. I o tym będę rozmawiał z Tymoteuszem Turskim, analitykiem rynku akcji w X T B. Cześć, witaj. Jak się spodziewasz, czy oczekiwania inwestorów będą inne niż w poprzednich kwartałach? Bo mieliśmy do czynienia taką, z taką sytuacją, że spółki ogłaszały bardzo dobre prognozy, wszyscy byli zaskoczeni, zadowoleni, w większości przypadków przynajmniej, a później okazało się, że te spółki dowożą jeszcze lepsze wyniki. No i czy taka presja może się ciągle utrzymywać? Podczas naszej ostatniej rozmowy na ten temat nawet mówiliśmy, że no nie sposób, żeby trwać w takim stanie.
Tak, myślę, że, myślę, że teraz nawet ta sytuacja jest jeszcze trudniejsza z perspektywy utrzymania ogromnych oczekiwań inwestorów. Tak jak sobie wcześniej rozmawiali wielokrotnie, rzeczywiście bardzo, bardzo mocno w ostatnich kwartałach rynek amerykański wyceniał tę przyszłość, były ogromne oczekiwania i cały czas te oczekiwania były przebijane. Teraz wydaje się, że inwestorzy jeszcze mocniej nakładają nacisk na to, jak będzie wyglądała, jak będzie wyglądał ten sezon wynikowy, jak w ogóle będą wyglądały wyniki amerykańskich spółek. Szczególnie jeśli popatrzymy sobie na obecne wyceny amerykańskich indeksów, to znaczy amerykańskie indeksy wspinają się na nowe rekordowe poziomy. Jeśli zobaczymy sobie na wskaźniki fundamentalne, na przykład P do E lub P do S za ostatnie dwanaście miesięcy, to wartości tych wskaźników znowu są na rekordowych poziomach, szczególnie P do S jest tutaj najwyższy w całym dwudziestym pierwszym wieku. Jeśli chodzi o sam P do E, no to tutaj jeszcze do tych rekordowych poziomów jest trochę przestrzeni, natomiast patrząc na ostatnie trzy lata, no to mamy do czynienia z najwyższą, z najwyższą wartością, najwyższą wartością tego wskaźnika. Wobec tego mamy do czynienia z sytuacją, w którą inwestorzy są chętni płacić bardzo dużo, coraz więcej tak naprawdę, za przeszłe wyniki, co sugeruje, że inwestorzy pozycjonują się na to, że te wyniki, które pokażą w kolejnych kwartałach spółki, będą jeszcze lepsze. Szczególnie jeśli porównamy sobie wskaźnik P do E za dwanaście miesięcy do wskaźnika P do E forward, czyli na następne dwanaście miesięcy, który jeszcze teraz nie jest tak wysoki jak ten sprzed, ten sprzed dnia wyzwolenia, sprzed tej bardzo mocnej, z bardzo mocnej przeceny kwietniowej, bo wtedy wartość tego wskaźnika była nieco wyższa. To sugeruje, że oczekiwania rynkowe w stosunku do wyników spółek są wciąż nieco wyższe niż były wcześniej, że spółki będą musiały dostarczyć lepsze wyniki. No i teraz jeśli zobaczymy sobie na to, jak kształtowały się wyniki, jak kształtował się sentyment wokół wyników spółek za ostatni kwartał, no to wtedy pamiętamy, że dosyć dużo spółek zawiesiło swoje prognozy w związku z niepewnością na, związaną z polityką celną Stanów Zjednoczonych. No i teraz myślę, że to jest jeden z ważnych czynników, na które inwestorzy będą patrzyli w raportach finansowych spółek za kolejny kwartał. To znaczy inwestorzy będą chcieli zobaczyć, czy spółki, które wcześniej wycofywały swoje prognozy albo obniżały swoje prognozy, teraz znowu powrócą do tego trendu wzrostowego. I jeśli tak się wydarzy, no to myślę, że tutaj będzie przestrzeń do tego, aby notowania spółek się poprawiały, no bo teraz inwestorzy już powiedzmy pozycjonują się na to, że wyniki spółek będą mocne za następny kwartał i że teraz powróci ten optymizm. Natomiast czy ten, czy faktycznie ten optymizm powróci? Ja bym nie do końca był aż tak dużym optymistą, szczególnie że całe otoczenie polityczne tak naprawdę nie do końca się zmieniło. Znaczy dalej nie do końca pewna jest sytuacja w kwestii tej wojny celnej, w którą Trump z jednej strony chciał wejść, z drugiej strony wycofał się z tego, więc dalej tak naprawdę oprócz kilku umów, które już zostały podpisane, na przykład umowy z Wietnamem, no to dalej i z Wielką Brytanią, dalej tutaj większość krajów jeszcze nie podpisało tych umów ze Stanami Zjednoczonymi. No i teraz pytanie pozostaje, mimo że deadline, deadline na, na podpisanie tych umów został przedłużony do pierwszego sierpnia, no to pozostaje pytanie, czy faktycznie te kraje się dogadają. Jeśli kraje się dogadają, to na jakich warunkach, jak to wpłynie na dynamiki handlu, no to są dalej duże pytajniki, z którymi spółki będą musiały się mierzyć. W takiej sytuacji, ze względu na to, co powiedziałeś na samym początku, czyli na to, że inwestorzy są już przyzwyczajeni, pokazują swoje wyniki, pokazują swoje prognozy i później te prognozy jeszcze mocniej przebijają, no to z perspektywy spółek bardzo ryzykowne byłoby teraz powrócić do tych optymistycznych prognoz na kolejne lata, na kolejne kwartały czy kolejny rok. To natomiast sprawia, że być może jeden z elementów, pod które teraz inwestorzy się pozycjonują, czyli napływ pozytywnego sentymentu do przyszłości ze strony spółek, może się nie pojawić. A jak on się nie pojawi, no to może to spowodować z jednej strony nerwową reakcję inwestorów, no a z drugiej strony odbicie się na samych wycenach spółek, co może zepchnąć indeksy nieco niżej.
To może przy tej okazji krótko o Tesli, bo przypuszczam, że spośród grona siedmiu wspaniałych, no to Tesla właśnie pokaże słabe wyniki.
Tutaj z kwestią Tesli dalej pozostaje bardzo, bardzo taka ciekawa sytuacja, bo myślę, że faktycznie Tesla jest po, pozycjonowana do tego, aby pokazać relatywnie słabsze wyniki. Natomiast z drugiej strony rynek już od, od pewnego czasu bardzo mocno zaczyna się odrywać, ta wycena rynkowa Tesli zaczyna się bardzo mocno odrywać od tego, co faktycznie Tesla pokazuje w swoich raportach. Przede wszystkim rynek coraz mocniej pozycjonuje się do tego, co Tesla przyniesie w przyszłości. Biorąc pod uwagę fakt, że notowana jest ona w stosunku do swoich, dalej w stosunku do swoich konkurentów z segmentu samochodów elektrycznych na dużo wyższych mnożnikach, no to wygląda na to, że inwestorzy już aż tak bardzo mocno nie patrzą na wyniki spółek, spółki. Natomiast pytanie pozostaje, czy inwestorzy będą w stanie podtrzymać ten optymizm w stosunku do Tesli, a jeśli będą w stanie podtrzymać ten optymizm i wycenę w przyszłości, to jak długo będą w stanie to robić? Z jednej strony już mówiliśmy sobie nieraz o tym, że bardzo dużą, bardzo dużym elementem wyceny Tesli i tego, jak inwestorzy patrzą na Teslę, jest sama, sama postać Elona Muska i wiara w to, że, że będzie on w stanie dostarczać tę technologię przyszłości. Teraz tak, tak naprawdę najważniejszą technologią z perspektywy Tesli pozostają autonomiczne taksówki i cały projekt Robotaxi, który został wystartował, który wystartował w Austin.
Natomiast wraz z kolejnymi zapowiedziami Elona Muska powrotu do politycznego świata, bo wiemy o tym, że Elon Musk zapowiedział założenie nowej partii, no to inwestorzy na to patrzą raczej negatywnie.
Tak jest.
Wraz z wycofaniem się wcześniej Muska z polityki widzieliśmy napływ znowu pozytywnego sentymentu do Tesli, no i teraz wraz z dalszą, dalszym angażowaniem się Muska w politykę, no widzimy tutaj większe wahania negatywne po stronie notowań Tesli. Myślę, że tak długo jak Musk dalej będzie pozostawał tak mocno polityczną postacią i tak bardzo mocno się angażował po stronie politycznej, no to inwestorzy Tesli muszą się uzbroić w takie oczekiwanie na bardzo, na podwyższoną zmienność na notowaniach tej spółki. No bo jeśli spółka bardzo mocno wycenia przyszłość, jeśli bardzo mocno wycena jest oparta na to, że spółka będzie w stanie dostarczyć technologię przyszłości, a z drugiej strony mamy coraz więcej sygnałów odnośnie tego, że jej C E O nie do końca będzie aż tak mocno zaangażowany w samą spółkę, bo będzie jeszcze jednoczasowo tutaj starał się rozgrywać jakieś polityczne gry, no to myślę, że inwestorzy będą musieli się przygotować na mocny roller coaster na akcjach samej spółki.
To jeszcze na chwilę popatrzmy na giełdę branżowo. Jakie branże będą na podwyższonym poziomie ryzyka, a jakie mogą się cieszyć zainteresowaniem tych inwestorów, którzy wolą mieć dość mały może zysk, ale dość pewny.
Myślę, że tutaj, jeśli chodzi o spółki, które będą mogły pokazać w miarę solidne wyniki, bez jakiego dużego oczekiwania ze strony inwestorów, to ja bym skierował swój wzrok w stronę banków amerykańskich. Pamiętajmy, że banki amerykańskie w, duż, w przeciwieństwie do banków europejskich, a w szczególności w przeciwieństwie do banków polskich, mają mocno rozwinięty element bankowości inwestycyjnej. I to jest dosyć solidny element samych przychodów banków. Wobec tego banki nie do końca tam aż tak bardzo są zależne od tego, jak wygląda sytuacja ze stopami procentowymi, a coraz mocniej przechodzą na taki tryb pobierania opłat za na przykład usługi związane z, z tradingiem. No i w momencie, w, w momencie, w którym mieliśmy do czynienia z bardzo mocnym tym kwartałem teraz po kwietniu, z mocnymi odbiciami na amerykańskiej giełdzie, myślę, że tutaj możemy się spodziewać, że amerykańskie banki pokażą solidne wyniki, więc myślę, że tutaj, tutaj te oczekiwania inwestorów w kwestii wyników mogą zostać spełnione. Natomiast podwyższoną spółkami z podwyższonym ryzykiem według mnie pozostają spółki technologiczne związane z szeroko pojętą rewolucją sztucznej inteligencji. Bo czy sztuczna inteligencja wchodzi do naszego życia? No myślę, że teraz już każdy to widzi. Pamiętamy też, jak i rok temu rozmawialiśmy o tym, czy to będzie wielki, wielki krok, czy raczej taka wydmuszka. Myślę, że z perspektywy teraz już roku, od już tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no to myślę, że możemy spokojnie stwierdzić, że faktycznie mamy do czynienia z bardzo ważnym elementem rozwoju technologicznego. Natomiast pamiętajmy o tym, że na razie w związku z tym, że inwestorzy spodziewają się utrzymania wysokich dynamik wzrostu wyników tych spółek, wysokich nakładów na sztuczną inteligencję, to myślę, że takiemu otoczeniu nie, takiemu otoczeniu nie będzie wspomagała zawirowania związane na przykład z cłami i niepewność polityczna. I to może spowodować, że część spółek, mimo że mamy do czynienia z bardzo, bardzo pokaźnym wyścigiem technologicznym, będzie mogła skierować się w stronę spowolnienia nieco tych wydatków do momentu, w którym sytuacja się nieco uspokoi. A biorąc pod uwagę fakt, że spółki technologiczne znów stoją u podstaw bardzo mocnych i dynamicznych wzrostów indeksów amerykańskich, no to znowu możemy powiedzieć, że ta presja na te spółki jest nałożona po raz kolejny. No i myślę, że w tym kwartale ciężko będzie tym spółkom sprostać tak wysokim oczekiwaniom, jakie inwestorzy w nich pokładają.
O oczekiwaniach inwestorów wobec najsłynniejszych spółek świata rozmawiałem z Tymoteuszem Turskim, analitykiem rynku akcji w X T B. Dzięki za rozmowę. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Dzięki serdeczne i również pozdrawiam.